Witam Państwa w kolejnym odcinku Grillu z Pomorską. W dzisiejszym odcinku będziemy grillować camemberta z bruschettami, z pomidorami i bazylią. Do tego będziemy potrzebować kostkę camemberta, świeżego pomidora, żurawinę, czosnek, sól, pieprz, oliwę i świeżą bazylię. Zaczynamy od najprostszej rzeczy, po prostu wrzucamy camemberka na grilla. I on sobie tam robi. Ma taką fajną obwódkę, gdzie nie wycieknie, nie pęknie, po prostu będzie pęczniał, aż y, zrobi się taka płynna maść w środku. My zatem przygotujemy sobie mm, pomidorka. Posiekamy go bardzo drobno. Przesiekamy go jeszcze troszeczkę. Wrzucamy do miseczki. Dodajemy pieprzu, soli, świeżo wyciśnięty czosnek. Wyciskamy go przez prasę. Dodajemy oliwę i świeżo posiekaną bazylią. Bruschetta jest to włoskie danie, bardziej przystawka. Jedzą to z samego rana z bazylią, oliwą i pomidorami. I dodajemy posiekaną bazylię. I to sobie może stać. Zobaczymy, jak tam nasz camembert. Przerzucamy nasz serek na drugą stronę. Zrobił się mięciutki. O, zobaczcie, widać, że... Jak to mówi, mówią moi znajomi? Elegancko, nie? No, jeszcze z pięć minutek. W tym czasie wrzucimy grzaneczki. Nasz serek już jest gotowy, więc go delikatnie ściągniemy. O. Tak.
O. Bardzo proszę. Idealnie. Ściągamy grzaneczki. Trzy. Nakładamy na to pomidory z bazylią i oliwą. O. Posypiemy żurawiną. W dzisiejszym odcinku przygotowaliśmy grillowanego camemberta z bruschettą, pomidorami i bazylią. Życzę Państwu smacznego i zapraszam na kolejne odcinki Grilluj z Pomorską.